Wodny strażnik Sonara!
Kolejnego szpiega dosięgła sprawiedliwość, nim dostarczył to.
Przesłuchajcie wodorosta. Jeśli nie zechce gadać, zróbcie z niego zupę. Sonara to najsprytniejszy ze szpiegów wody. Ale teraz jest mój. Ostatni problem rozwiązany. No, może przedostatni. Bo w końcu zwykły więzień jest niczym w porównaniu z zemstą.
Lordzie Niebołamaczu, Alakshmi od tygodni przywołuje do twoich lochów szpiegów i żołnierzy wroga.
Nie wracajmy do przeszłości. W cywilizacji ognia liczy się tylko to, co teraz. Aaaa! Przynieście mi głowę Tatsuriona Rozkutego!
Kaijudo. Starcie Mistrzów. Zasadzka.
Raidenie Pierce Okamoto, mam nadzieję, że mi to wyjaśnisz.
Moja szkolna karta ocen. Okej, byłem trochę zajęty, ale ratowanie świata pochłania czas i właśnie się uczę.
Wiem, ile dla ciebie znaczy Kaijudo, ale mistrzowie chronili świat, zanim się na nim pojawiłeś. Kaijudo będzie musiało zaczekać, aż uporasz się ze sprawami z tej krainy.
Postaram się, mamo. Obiecuję.
Świetnie, liczę na ciebie. Powodzenia. Nie zmuszaj mnie, żebym ci zabrała rękawice.
Co?
Co? Dlaczego nie możesz przywołać Tatsuriona? Upokorzył mnie i musi ponieść za to karę.
A Lakshmi nie odzyskała tak silnej many, by wezwać to stworzenie.
Twoje wymówki irytują mnie bardziej niż jej bezczelność. Może potrzebna jej właściwa motywacja? Sprowadź mi tu mieszańca. Już.
Czekaj, może przywołam kogoś innego. Kogoś, kto pomoże nam go zniszczyć.
O!
Jego przyrodnia siostra Murna nienawidzi go bardziej niż ja. Nie wybaczyła mu tego, że przyszedł na świat i nie bez powodu jest nazywana Murną Mściwą.
Murna mściwa!
Murna! Bardzo nam miło.
Gdzie ja jestem? Co ja tu robię?
Wezwałam cię, smoczyco, i mam nad tobą władzę.
Jak śmiesz!
Panuj nad swoim stworzeniem.
Swoim? Nie należę do nikogo!
Murna, wystarczy!
Niebołamacz? Co ma oznaczać ta zniewaga?
Najwyższy czas pozbyć się twojego przyrodniego brata. Na zawsze.
Król Infernus nazwał Tatsuriona bohaterem cywilizacji ognia. Jeśli coś mu się stanie, zostaniemy uznani za zdrajców.
Dlatego trzeba to zrobić szybko, po cichu i co najważniejsze tak, żeby dowody nie wskazywały na mnie. Wiem, że polujesz na niego od wielu lat. Ale ja mam coś, co sprawi, że dokończysz dzieła.
Nie potrzebuję pomocy.
Od dziesięcioleci szukasz na nim zemsty. Tyle, że bezskutecznie. Dlatego udostępnię ci moją niewolnicę. Nie jest w stanie wezwać samego mieszańca, ale wiem, że potrafisz jej użyć kreatywnie.
Znam doskonałą przynętę.
Aha, nie zdradzaj szczegółów, w razie czego wszystkiego się wyprę.
A jeśli jej plan zawiedzie?
Jeśli ty zawiedziesz albo spróbujesz uciec, usmażę twojego sensei razem z tą zbroją i zjem na kolację.
Ruszamy natychmiast.
Uciekaj, dziecko. Wiesz, jak przekroczyć woal.
To nie przybliży mnie do zemsty na Chotenie. Skazał mnie na śmierć, a ja nigdy nie zrobiłabym tego sojusznikowi.
Przysięgam na mój honor, że ci pomogę.
A ja przysięgam, że po ciebie wrócę.
Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Ja skontaktuję się z przyjacielem Boba, a ty schwytasz przynętę. I jeszcze jedno. Powinnaś coś wiedzieć o swoim braciszku.
Słuchaj, przekąsko, przywołasz tutaj matkę Tatsuriona. A na przybycie jej synka mam już obmyśloną wyjątkowo smakowitą zemstę.
Cudownie. Jak jej na imię?
Nie interesują mnie przedstawiciele tej plugawej rasy. Jestem córką Napalmeona zdobywcy.
Jesteś też głupia. Muszę znać imię stworzenia, które wzywam. Poza tym trzeba w jakiś sposób zawiadomić Tatsuriona, że jego matkę porwano.
A jaki jest twój plan?
Ten, który proponuję od początku. Przekroczę woal i powiem chłopcu, że masz matkę Tatsuriona. Razem z twoim bratem przybędę na odsiecz. Rozumiem, że reszta należy do ciebie.
Ruszaj! Przygotuję zasadzkę w kanionie Kiln. Masz się tam pojawić.
Mści się na Tatsurionie, ale nie na chłopaku. Obiecaj mi, że nie zrobisz mu krzywdy.
Dlaczego tak ci zależy?
Widocznie mam powody. Przysięgnij.
Chłopak nic dla mnie nie znaczy. Niech tylko sprowadzi Tatsuriona.
Nie powinieneś odrabiać lekcji?
Odrabiam, Ali mi pomaga.
Właśnie przerabialiśmy historię Alaski.
Okej. To uczcie się dalej.
Krąży nade mną jak kula szpiegowska.
Tydzień temu zwiałeś z biologii, żeby pomóc cywilizacji wody.
Ewakuacja uchodźców ze strefy wojny jest ważniejsza niż jakaś mitoza.
Trudno podjąć właściwą decyzję, nie mając wszystkich informacji.
Mamo, mówiłem ci! Muszę kończyć, mama mnie woła.
Zaczekaj!
A Lakshmi, jesteś tutaj, w moim pokoju. A do tego masz nowy strój. Jak uciekłaś z krainy kaiju?
W zasadzie nie uciekłam. Przynoszę ci wiadomość. Murna, smocza siostra Tatsuriona, uwięziła jego matkę w kanionie Kiln.
A ja mam go tam sprowadzić.
Brawo, Sherlocku. Oczywiście to zasadzka. Zawiadom o tym Boba, a potem znajdź sobie inne zwierzątko.
Bob to nie zwierzątko. To mój przyjaciel. Pójdę z tym do mistrzów.
Pewnie, jeśli chcesz, żeby Murna pożarła jego matkę. Nikt inny nie może się w to mieszać.
Możemy połączyć siły.
Zrozum to wreszcie. Muszę pomagać Murnie. Przyszłam tu tylko przekazać ci wiadomość.
Gdyby tak było, nie wspomniałabyś...
O zasadzce? Tak?
Nie chcę, żeby skończył z Kaijudo, ale musi mieć czas na szkołę. A on jest czasami taki uparty.
Kłopoty w krainie ognia, na razie!
Rej, Rej!
Tatsurion rozkuty!
Mam nadzieję, że skończyłeś pisać referat.
Przepraszam, to bardzo ważne, musimy lecieć.
Dosyć! Masz szlaban, mój drogi! Wracaj natychmiast! I to już!
A, może powinieneś posłuchać mamy.
Kolczaści wojownicy, brońcie naszego domu! Wypuść mnie! Kolos wszechmocny o wszystkim się dowie! Czyżby król Infernus prosił cię, żebyś to ty rozpoczęła wojnę?
Tu nie chodzi o politykę. Twoje szczenie śmiało zbrukać krew moich szlachetnych przodków.
Jesteś Murna, córka Napalmeona.
Jak miło, że mnie pamiętasz. Później wykrzyczysz moje imię.
Oczywiście, że Alakshmi jest w to zamieszana. W zamian za twoją dobroć pomaga Murnie mnie zniszczyć.
A Lakshmi jest więźniem. Gdyby to był jej plan, po co ściągałaby twoją mamę aż do kanionu Kiln?
To z pewnością był pomysł Murny.
Dlaczego właśnie to miejsce?
To długa historia. Zaczęła się, kiedy nie posłuchałem przestrogi mojej matki.
To dla twojego dobra, Tatsurionie. Smoki są dumne i cię nie zaakceptują.
Mam prawo zobaczyć ojca!
O, Gładkoskór będzie płakał.
Nie nazywaj mnie tak!
To zabolało.
Wszystko przez ciebie! Jestem smokiem! Powinienem być z nimi! Sądziłem, że ona się myli. Byłem pewien, że moja szlachetna rodzina mnie zaakceptuje, ale nie powitali mnie zbyt miło.
Jak śmiesz tu przychodzić, kundlu?
Ojciec powiedział!
Mówiłam ci, żebyś tak go nie nazywał.
Ojcze, pomóż mi!
Powinienem był odejść, ale chciałem być jednym z nich. Nawet po śmierci ojca.
Tatsurionie, szukałam cię. Brutalusie kochany, pamiętasz mojego braciszka? By uczcić nasze zaręczyny, zorganizowałam łowy. Przyłączysz się do nas? W końcu jesteśmy rodziną.
Byłem taki naiwny. Zgodnie z tradycją Murna uczciła zaręczyny polowaniem. Tyle, że za cel wybrała sobie kolczastych.
<laughs> O co chodzi? Nie bawisz się z rodziną?
Nie!
No?
Cofnij się!
Zostaw moją matkę!
Stajesz w obronie swojej prawdziwej rodziny? W takim razie spotkacie jeszcze gorszy los.
To jest jego rodzina?
Pomóżcie Brutalusowi!
Resztę znasz. Skazano mnie i skuto za zbrodnię przeciwko smokowi.
Dlaczego Kanion Kiln?
Smoczy kodeks. Kaleki smok, zwłaszcza taki, który nie może latać, trafia tam. Murna zerwała z Brutalusem po tym, jak został ranny. Mieszka w kanionie Kiln i to on ma być wykonawcą zemsty. On i Murna przeciw mnie.
Trzeba było słuchać mamy.
Słuszna uwaga. Tak, to zasadzka. Nie ma innego wyjścia. Musimy zakraść się na dół.
Jeśli dojdzie do walki, obiecaj, że nie skrzywdzisz Alakshmi.
Czy pokonanie walczącego nie jest celem pojedynku?
Owszem, ale nie musiała mówić, że to zasadzka.
Nie ryzykowałbym życia swojego i matki, polegając na słowach białowłosej.
Nie martw się, mam pewien plan.
Uciekaj, Tatsurionie! To pułapka!
Wiem. Dlatego muszę cię uwolnić, zanim...
Zanim co? Trzeba było słuchać matki, bo to zasadzka!
Wiemy o tym! Wszyscy już o tym wiedzą!
Skrzydła? Nie powiedziałaś mi, że ma skrzydła!
Próbowałam. Może następnym razem wysłuchasz przekąski.
Teraz nie pójdzie ci z nim tak łatwo.
Ech, nie słuchaj go! Użyj swojej broni!
Nie mów mi, co mam robić!
I teraz!
To koniec, Murno. Poddaj się, to cię oszczędzę.
Litość od ciebie? Nigdy!
Obiecałaś nie skrzywdzić chłopaka!
Powiedziałam tylko, że on nic dla mnie nie znaczy. Król Infernus nazwał cię bohaterem, ale oboje wiemy, że to kłamstwo. Zamierzam z nim teraz skończyć. Brutalusie! Nadszedł czas, byś upomniał się o swój honor! Masz w końcu okazję się zemścić!
Dlaczego zakłócasz spokój mojej pustelni?
Daję ci szansę, byś pomścił swoją krzywdę. To, co odebrał ci ten mieszaniec.
Chodzi ci o skrzydła czy mój honor? Czym tłumaczyłaś swoją decyzję o tym, by mnie porzucić, najdroższa?
Myślałeś, że zechcę cię tak strasznie okaleczonego? Znasz zasady, Brutalusie. Zniszcz ich, a odzyskasz przynajmniej utracony honor.
Nie wierz w kodeks honorowy, mieszańcu. Zwłaszcza w smoczy kodeks. Niestety dowiedziałem się zbyt późno, że kazała nam zaatakować twoją wioskę.
Kazałaś mu atakować rodzinę Tatsuriona?
Zbrukali naszą królewską krew. Zaszczytem byłaby dla was śmierć z naszych rąk.
Honor nakazuje stać u boku tych, którzy najbardziej cię kochają, Murno. Nie splamię swojego honoru, krzywdząc istoty, które nie zrobiły nic złego, a twoje zamiary już mnie nie interesują.
Musimy mu pomóc! Bob, łańcuch!
Skoro ty, Brutalusie, nie chcesz walczyć o swój honor, ja to zrobię. Co to jest?
Wystarczy tych podstępów jak na jeden dzień.
Wiedziałem, że nam pomożesz.
Mówiłam ci, że nie jesteśmy sojusznikami.
Wierzę ci i oszczędzę twoje życie wyłącznie dlatego, że on mnie o to poprosił.
Bob! Dlaczego nam pomogłaś?
Nie lubię, jak ktoś nie dotrzymuje słowa.
Nasze sprawy są skończone, Tatsurionie. Nie zakłócaj mi więcej spokoju.
Wiedziałam, że mnie uratujesz. Ale mogli ci zrobić krzywdę, kiedy każę ci uciekać. Masz słuchać swojej matki.
Kiedyś cię zostawiłem. Nigdy więcej tego nie zrobię.
Lordzie Niebołamaczu, proszę. Wiem, że się spóźniają, ale moja uczennica na pewno wróci.
A ja obiecałem, że przyrządzę ci przekąskę. Frykas ludzki.
Jedzenie to moja słabość. A! Łapać ją!
Mówiłam ci, że wrócę.
Nie, mój obiad!
Raidenie! Nic ci nie jest? O, bardzo martwiłam się o ciebie. Jak mogłeś tak zniknąć?
Przepraszam, mamo. Musieliśmy ratować mamę Boba. To było słuszne i konieczne. Tak jak i to. Nie potrzebuję Kaijudo, żeby skończyć referat.
O, uratowałeś mamę Boba? Ach, jestem z ciebie dumna, ale i tak masz szlaban.
Wersja polska na zlecenie Teleton Plus Studio Publishing. Dialogi Katarzyna Michalska, reżyseria Dorota Kawęcka. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Urszula Jankowska. Udział wzięli Małgorzata Szymańska, Jakub Mróz, Grzegorz Drojewski, Jarosław Domin, Monika Węgiel-Jarocińska, Anna Gajewska, Robert Tondera i inni.